Podstawowe błędy. Postanowiłam wykupić sobie dietę Bebio, Be Diet Ewy Chodakowskiej. No i powalczę trochę z tą dietą. Ale ładnie słoneczko wyszło. Tutaj mamy piękne pola winogronowe. Więc postanowiłam troszeczkę jeszcze podziałać z tą dietą i zobaczę, jak to będzie na mnie wpływać. Jakieś 6-7 lat temu, 8 może, a nie wiem dokładnie, no ale tak mniej więcej, stosowałam tą dietę. Za pierwszym razem byłam zadowolona, za drugim no to już nie było jakichś takich efektów i trochę mnie przerażało to, że tam tak dużo było pieczywa. To znaczy ja kocham chleb, teoretycznie nie mam nic przeciwko, ale na diecie redukcyjnej.
Kupiłam mały sprzęt do modelowania sylwetki. <laughs> Zgadnijcie, co to? No, można powiedzieć całej sylwetki, ale przede wszystkim chodzi o talię i o brzuch. Mówiłam Wam, że ten brzuch mam taki wystający. Teraz troszkę się trochę mniejszy zrobił po tym poście, trochę się schował, ale jest dużo jeszcze do zrobienia i przede wszystkim chciałabym znowu odzyskać wąską talię, no i przy okazji jeszcze się tego brzucha pozbywać. Więc zgadnijcie, co sobie kupiłam, na co jest ostatnio taki szał. Przeczytałam na ten temat trochę informacji i wiem, że warto, więc już Wam pokazuję, na co wydałam kasiorę, no znowu, ale niedużo. Kupiłam mianowicie hulahoop, taki z wypustkami, który jest dodatkowym elementem właśnie wspomagającym wyszczuplanie talii, zmniejszenia brzucha, zbudowania fajnych mięśni tutaj na brzuchu. Więcej na temat hulahoop, więcej na temat ćwiczeń i pozytywnych stron tego sprzętu opowiem Wam trochę później, bo najpierw go muszę złożyć. On ma taki system tutaj na klik. O, dobra, nogami Wam pokazuję. Najpierw tutaj, o, widzicie, tu się łączy tylko, bardzo prosty jest montaż. No i później Wam opowiem, najpierw go muszę przetestować, bo ostatnio używałam hulahoop chyba w podstawówce, więc nie wiem, czy będę potrafiła w ogóle nim kręcić. I te hula hopy są o różnej wysokości i o różnym ciężarze. Czekajcie, no nie dam rady jedną ręką, więc muszę się z Wami na chwilkę pożegnać i zaraz Wam pokażę, co to za sprzęcicho fajne.
<laughs> Słuchajcie, udało się. Jezu, patrzcie, jeszcze pamiętam za dziecka, ale numer. <laughs> Spadło. Ale słuchajcie, patrzcie, udało się. Widzicie, jaki stres, jak przed egzaminem. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Jedziemy. O. Za pierwszym razem, no właściwie pierwsze kilka, czekajcie, pierwsze kilka razy należy używać hulahoop nie dłużej niż 5, 6, <laughs> spadnie mi, niż 5-6 minut, z tego względu, że są niewyrobione mięśnie i mogą być siniaki. Dlatego jest ważne, żeby zwrócić uwagę na to, żeby kupić sobie hulahoop nie plastikowy, tylko właśnie z tej gąbeczki. No powiem Wam, że jest to dosyć męczące, ale jestem zadowolona, że mi się udało tym zakręcić, bo obawiałam się, że nie. I już Wam powiem teraz jeszcze o wysokości hulahoop. Moje koło sięga, tu mam pępek gdzieś, troszeczkę wyżej niż mam pępek. Im większa średnica koła, tym oczywiście jest kręcenie łatwiejsze, bo obrót jest wolniejszy, tak? Te hula hopy, z tego co pisało na stronie, można sobie wyregulować i jedno lub dwa takie, nie, chyba jeden kawałek. Jeden bądź dwa kawałki można sobie odpiąć i zmniejszyć później to koło, nie? I będzie się wtedy mocniej kręciło. Ale zanim do tego dojdzie. Wiele osób robiło taki błąd, że właśnie kupowało hulahoop i od razu na pierwszy rzut pyk, jakiś serial i pół godziny, 40 minut kręcili, a później mieli poobijaną <laughs> całą talię i boleści na drugi dzień, więc z tego, co przeczytałam, należy nie robić tego błędu. Kochani, będę kręcić, także dzisiaj po południu pierwsze 5 minut. A o właściwościach hulahoop Wam jeszcze powiem, bo naprawdę to jest fajna rzecz.
To jest, wiecie, ja szukam takich rozwiązań dla leniwych osób, bo ja nie przepadam za żadnymi mocnymi ćwiczeniami, nie lubię się bardzo zmęczyć. Dlatego rano wybrałam sobie te spacery. Później tylko podwyższyłam stopień trudności, dołączyłam do tego te moje ringi, którym już trzeba szybsze troszkę, chodzę trochę szybszym tempem i pod górkę się muszę trochę mocniej wysilić, no bo to jest też mimo wszystko jakiś ciężarek. Kupiłam sobie hulahoop, gdzie można wygodnie oglądać serial. Nie wiem, co jeszcze wymyślę, ale na pewno jak będziecie mnie śledzić, to na pewno nie zobaczycie, że chodzę 3 razy w tygodniu na siłownię. Aha, no co jeszcze wymyśliłam? No przecież na zumbę się zapisałam, to jest taniec i to zumba gold, czyli dla osób, które są początkujący, nie mają kondycji albo mają taki problem troszkę z nadmiernymi kilogramami, więc to nie jest taka zumba, gdzie macie język już prawie do podłogi. To jest właśnie kolejny taki punkt, jak wprowadzić sobie sport w życie. I co jeszcze wymyśliłam? Aha, no i przecież tą jogę. No ale na jogę wrócę albo za tydzień, albo za 2 tygodnie. Ale joga to jest bardziej tak na rozciąganie, na zrelaksowanie. To jest takie częściowo też jakby duchowe przeżycie, żeby poczuć taką harmonię, takie szczęście. Przy okazji tam ponaciągać te kosteczki i tak dalej. Także jak nie lubicie sportu, tak jak ja, bo ja jestem ogólnie antysportowa, więc wszystko, co Wam tutaj przedstawiam, to jest takie po najmniejszej linii oporu, ma sprawiać przyjemność, spalać kalorie i zrobić, no i po prostu, żebyśmy były w jakiś sposób fit, nie? Sport dla leniwych <laughs> według Marzeny.
Hejka kochani, ja znowu w drodze, ale już mamy wieczór, już jest około godziny 18. Tak naprawdę ja już mam 17 tysięcy na liczniku dzisiaj, bo rano wstałam dzisiaj wcześniej jeszcze, przed piątą i zrobiłam około 6 kilometrów. Także nie musiałam się jakoś wielce stresować, ale później zajęłam się obowiązkami dzisiaj domowymi. W lodziarni na razie wszystko odhakowane, wszystkie graficzne rzeczy pozałatwiane, ulotki, które zaprojektowałam kilka dni temu, przyszły. Tak, bo to już jest, wiecie, przygotowanie wszystko na ten sezon jesienno-zimowy, także drukujemy nowe menu. No i takie różne tam zmiany wchodzą i tak dalej, ale to już sobie wszystko ogarnęłam. I dzisiaj trochę w domu, jutro jeszcze mi zostało sporo do prasowania, ale szukałam
Gdzie tutaj u nas w pobliżu, w rejonie mogę znaleźć zajęcia zumby, ale gold, czyli dla osób takich dojrzałych, tak? To nie jest taka bardzo dynamiczna, męcząca zumba, bo taką kiedyś próbowałam i ona zamiast przyjemności sprawiała mi stres. Nie podobało mi się. Bolały mnie szybko kolana, była taka różnorodność wiekowa, że... A w sumie nie, <laughs> ja należałam może do tej już najstarszej grupy, może była jeszcze jedna czy dwie panie troszeczkę starsze, ale niewiele. I jeżeli mamy robić jakiś ruch, to niech to będzie też przyjemność, nic nie narzuconego. Na razie mam taką potrzebę, żeby sobie jeszcze tą zumbę wypróbować dodatkowo. Na razie robię kroki. Wczoraj robiłam z moimi ringami. Dzisiaj tych ringów zapomniałam, już mi się nie chciało do domu wracać. O Jezus Maria. O, widzieliście to? Baba by mnie przejechała. Tak zasuwała szybko, nawet nie zadzwoniła. Jezus Maria. Ale wiecie, to aż mi serce tak zaczęło mocno bić. Uff. Ja jej nie widziałam, wy ją pewno widzieliście, a mi tutaj się słońce odbija, więc ja mam prawie czarny ekran. Dobra, idę jak najbliżej tych krzaczków. No i a propos tej zumby. I znalazłam, słuchajcie, zumbę. Dzisiaj jest taka lekcja gratisowa, taka jakby reklamowa. I można sobie skorzystać, można było się zapisać. No to wykorzystałam dzisiaj, próbowałam, słuchajcie, tak zawzięcie się kontaktować z tą Martiną, bo mi się podobały jej filmiki na YouTube. I mówię, kurczę, taka sympatyczna, uśmiechnięta babeczka, to ona potrafi pociągnąć do zabawy, do tańca. No i tak później próbuję się z nim skontaktować. Na Facebooku nie odpowiada, na maila nie odpowiada. Znalazłam ją na Instagramie, nie mam odpowiedzi. Później próbowałam przez Instagrama do niej zadzwonić. Nic. I to się działo, wiecie, tak od wczoraj wieczorem do dzisiaj przed południem. No mówię, no kurde, no chyba muszę odpuścić. Chyba uniwersum nie chce mnie tam <laughs> wysłać do niej. No i jak już miałam sobie odpuścić, to i szukałam kolejnych zajęć. No to akurat się odezwała i powiedziała, że fajnie, że ma miejsce, że mogę przyjść, nie ma problemu. <laughs> I teraz tak, sprawdzałam, jaki mam dojazd do niej, nie? No bo to jest dosyć kawałek. Okazuje się, że to jest gdzieś na takim zadupiu, że ja nie mam żadnych takich połączeń. A te połączenia, które znalazłam, takie wiecie, objazdowe, dwie przesiadki czy coś, to mi zajmują więcej czasu niż przejście piechotą. Więc mam do zrobienia w jedną stronę chyba około 3 kilometrów.
I no to idę te 3 kilometry, no i później będę ćwiczyła godzinę. A akurat dzisiaj Grzesiu zamknie lodziarnię tak po 8, to poprosiłam go tak wieczór, już nie będę musiała z powrotem się tarabanić, także nam to dzisiaj idealnie wyszło. A to czy u niej zostanę, no to jeszcze się okaże, bo to jest dosyć też taki drogi interes, wiecie, już jestem zapisana na tą jogę, przez lato była przerwa, skorzystałam tylko z 2 zajęć. No i tam mi zostało jeszcze 10 zajęć do wykorzystania, zamierzam to zacząć w przyszłym tygodniu albo za 2 tygodnie. I raz w tygodniu właśnie tą jogę kontynuować. No i fajnie by było z tą zumbą, ale kurde, ona, wiecie, to też kosztuje 180 euro. Chyba to jest 10 lekcji, bo nie piszę na stronie, nie jest napisane na stronie, przepraszam, bo tak mnie już ktoś skorygował, chociaż mam to gdzieś. Nie piszę na stronie, ile tych zajęć, ale zazwyczaj takie bloki są na 10 spotkań. No to jest tego trochę, nie? Zastanowię się, zobaczę, jak mnie porwie. No i tak jak mówię, ta droga jeszcze, bo zimą może być to męczące jednak, te 3 kilometry drałować przynajmniej w jedną stronę, no bo jeżeli ja będę się wybierała na godzinę 18, a idę na czerwonym świetle, na 18 godzinę będę się wybierała na zajęcia, no to Grzegorz możliwe, że jeszcze będzie w lodziarni, chociaż zimą mamy krótsze godziny otwarcia. No to jeszcze tak, zobaczę. No, ale jeszcze jak, <laughs> słuchajcie, ją znalazłam, no to gdy mi nie odpowiadała, no to szukałam następnych zajęć. Teraz się będziecie śmiać, słuchajcie. Znalazłam drugą zumbę, która też ma taką godzinę gratisową, ale to jest dopiero 19 września. Oczywiście też pójdę zobaczyć, jeżeli mi nic nie wypadnie w tym czasie, to oczywiście <laughs> też wykorzystam, dlaczego nie? I słuchajcie, jeszcze jedne znalazłam zajęcia. Zapomniałam, jak się ten taniec nazywa. Na pewno widziałyście go w jakichś takich <laughs> amerykańskich filmach, gdzie stoją rzędami ludzie w kowbojkach, w kapeluszach. Tu na pewno nie będzie takich przebieranek, ale wszyscy tańczą grupowo ten sam taniec. Coś takiego jak to jak country, takie, nie wiem. <laughs> Nie. I mi się to tak zawsze podobało. Nie w sensie może nie ten taniec, tylko to, że taka grupa się zbiera, która razem tańczy te same kroki. To jest bardzo popularne w Ameryce, nie? I tutaj znalazłam właśnie takie zajęcia i też mają próbną godzinkę. No to <laughs> jak mam nie spróbować? Chociażby miało mi się to nie spodobać, ale chociaż tak dla jaj, no to wiadomo, nie? Wiadomo, że spróbuję. <laughs> Kurczę, nie wiem, czy się tutaj nie obijał, bo to do tego mikrofonu teraz do Was mówię. Możliwe, że mi się tutaj ten obija ten sweterek. Dobra, i aha, no i w następnym filmiku jeszcze, bo nie wiem, czy Was to też interesuje, ale Anusie Wawę interesuje moje wyjście z postu, ale to nie będzie jakiś osobny filmik, tylko kilka słów nagram w następnym vlogu, bo dzisiaj jestem teoretycznie na ostatnim dniu wychodzenia, ale jeszcze dzień lub dwa będę na takim redukowanym menu. No i powiem, zresztą Wam tutaj chyba rano wspominałam już, że wykupiłam sobie Bebio, no to trochę więcej Wam na ten temat jeszcze opowiem, jak już mi się zazębią te dwa tematy. Dobra. Dobra. No to na razie się rozłączam i do usłyszenia później. Powiem Wam, jakie mam wrażenia z Zumby.
Weszłam sobie do szkoły. Tutaj chyba się będą odbywały te zajęcia. Nie wiem, no na drzwiach pisało sala gimnastyczna. Chyba że tu jest jeszcze jakaś inna sala. Za w sumie 15 minut ma się zaczynać zumba. To się muszę ogarnąć, <laughs> muszę popytać kogoś. Jeszcze nigdy tutaj nie byłam. Żeby nie było siary, że gdzieś się zaczną zajęcia, a ja tutaj będę tkwiła.
To jednak tutaj to jest inna sala. Z wami w środę. Dzisiaj bez porannych kroków. Jest godzina 8 z minutami. Jestem w drodze. Jak znajdę chwilę czasu, będę miała spokojniejszy moment, to Wam nagram co i jak. Opowiem Wam, jak ten dzisiejszy dzień będzie wyglądać. Ale na razie się spieszę, żeby mi znowu pociąg nie uciekł, tak jak ostatnim razem. Jechałam później na nieaktualnym bilecie, bo mój pociąg uciekł. Znaczy <laughs> nie zdążyłam na niego. No i poczekałam sobie, nie wiem, tam chyba 20 minut i pojechałam następnym, ale kontroli nie było. Musiałabym jakoś kombinować, czarować, że nie wiedziałam. Mamy wieczór. Ja siedzę w samochodzie, bo jeszcze zdążyliśmy tylko na szybko zrobić. 10 minut mieliśmy czas na zakupy, żeby pojechać do metro po zamknięciu lokalu. Miałam dzisiaj taki dzień jakoś w biegu i terminy i miałam Wam powiedzieć, co dzisiaj załatwiałam i w sumie nic Wam nie nagrałam, bo nie miałam naprawdę kiedy. Tak jak mówię, zamknęliśmy przed chwilą lodziarnię i prosto pojechaliśmy do metro, bo od jutra wchodzę na tą dietę Bebio i nie miałam jeszcze zakupów zrobionych. Zobaczcie, jakby coś tutaj użarło w rękę, w nogę, coś mnie tak pogryzło. No.
I teraz jedziemy do domu. Grzesiek wypakował tylko część do lodziarni rzeczy. Tutaj mam poduchy do prania, to co na oknie tutaj mamy do sadzania ludzi. No i jedziemy do domu. I nie wiem, czy dzisiaj będę coś nagrywać. Chyba już dzisiaj nie będę nic nagrywać. Jutro Wam opowiem co i jak. Muszę sobie spisać, bo Wam chciałam tam jeszcze parę rzeczy powiedzieć, ale no dzisiaj nie wyszło. Grzesiek jakiś taki też napięty, bo on wszystko w pośpiechu, pośpiechu. Powiem Wam, że jak on tak gania, jak jest taki zestresowany, no to mi się to tak udziela, że aż mnie telepie coś. Grzesiu, popatrz, pieniądze się sypią. A co tu masz w tym?
No wziąłem sobie te kuchyn, nie? No bo wiesz, szkoda, żeby się zepsuły.
Aha. A ja Wam jeszcze nie pokazywałam, jakie mamy ciasta. Mamy swojskiej roboty ciasta. To wam może tylko tutaj parę takich przebitek pokażę, co nam tutaj koleżanka piecze.
No a te ze śliwkami to najgorzej idzie, nie?
I teraz...
I mało, no w ogóle prawie się nie sprzedaje. Te inne super się sprzedają, ale te ze śliwkami, dlatego ja muszę jeść.
A, no właśnie, Grzesiek, nie wiedziałam, o co mu w ogóle chodzi. On nagle wyskakuje z tym. No, tak, bo właśnie ona zaproponowała nam takie ciasto ze śliwkami, bardzo takie płaskie. Włączyć, takie bardzo, tak w Niemczech jadają, cieniutko ciasta i bardzo dużo śliwek. A no, ale u nas to jakoś tak tutaj nie bardzo. U nas to chyba lubią tak bardziej, takie jak polskie, takie wysokie ciasta z owocami. I to ciasto takie najmniej. Ale te inne ciasta to nam tak super posłodziły, żeśmy się nie spodziewali. Nie, zaraz jak były świeże, to część sobie pomroziliśmy, a teraz musi Grzesiek je rozmrażać, bo mamy za mało. Także do piątku nie wiem, czy nam O Jezus, wyskoczył na tą ulicę. Także w piątek albo w sobotę będzie kolejny 5 ciast. Także fajnie, jak się ludzie przyzwyczają, to może zimą będą przychodzić. A może i nie, bo może nas czekają zmiany. To musimy odczekać jeszcze kilka dni, to zobaczymy.
Ale zobacz, jak to jest, nie wiem, czy sobie przypominasz,
A ty powiedziałeś cześć? Nie powiedziałeś cześć.
no witam. <laughs> Nie wiem, czy sobie przypominasz, jakbyśmy też nagrywali vloga, a wracaliśmy z pracy, jeszcze słoneczko świeciło, <laughs> a teraz już ciemno.
Tak. Ledwo cię widać, zobacz.
No widzę.
Prawie cię nie widać.
No.
No to teraz chyba nie ma sensu nagrywać, <laughs> bo wyglądamy jak duchy.
A czekaj, tak jak tego, a nie, ale ja nie wiem dlaczego.
A dlaczego ci to miga?
No właśnie nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Coś się zdupcyło, Grzesiu. No dobra, no to kończymy i no to wam się jutro nagram, no. <laughs> To do zobaczenia.
A.